Mamy już wycięte też te części, które chcemy wzmacniać fizeliną, czyli w moim przypadku wszystkie. I przypominam, że o ile przy materiałowych rzeczach zostawiliśmy zapas na szwy, o tyle przy fizelinie tniemy dokładnie tyle, ile jest nam potrzebny, żadnych zapasów na szwy nie zostawiamy. Wklejana fizelina ma nam się mieścić dokładnie w obrębie oznaczonym później szwem. Czyli fizelina jest, jednym słowem, drugi zestaw po podszewce i został nam jeszcze najważniejszy zestaw, trzeci, czyli zestaw z materiału docelowego. I tu przy okazji porozmawiamy sobie o pracy z mydełkiem krawieckim. Zauważcie, że tutaj już mam odrysowane, mam linię szwów i mam linię cięcia, czyli zostawiłam już sobie namalowane zapasy na szwy. I najpierw kwestia układania wykroju na elementów wykroju na materiale. Jak mamy tkaninę, to najczęściej, chociaż oczywiście są takie tkaniny, na których tego nie widać, widać na nich nitki wątku i osnowy, czyli te nitki, które idą pionowo i poziomo. W przypadku tej tkaniny te nitki poziome widać idealnie, te nitki pionowe już nie do końca, ale mimo wszystko krojąc z tego typu materiałów, gdzie nitki wątku i osnowy są bardzo wyraźnie widoczne, układamy elementy wykroju tak, żeby one nam szły zgodnie z nitkami, które widać na tkaninie. Jak będziemy pracować z burdą, to okaże się, że każdy element wykroju papierowego w burdzie ma specjalne oznaczenie, które pokazuje nam, jak dany element wykroju ma być zorientowany właśnie względem nitek tkaniny, tak żeby one, później te ciuszki po prostu lepiej się układają. W naszym przypadku my tniemy prostokąty, więc ja starałam się, żeby to, co układam na tkaninie, ze względu na to, że ja mam tylko te poziome linie, to rzeczywiście szło wzdłuż poziomych linii. Czyli nie zrobiłam czegoś takiego, bo wtedy, jakbym to odrysowała, to szłabym pod kątem po tej nitce. Bardzo starałam się, żeby te prostokątne elementy szły dokładnie wzdłuż nitki, którą widzę. I teraz, jeżeli widać nitki i poziome, i pionowe, to orientujemy się wzdłuż nitek pionowych, natomiast tutaj, no ja mam ewidentnie tylko te poziome widoczne, więc orientowałam się względem nich. Oczywiście przy kółkach nie ma to najmniejszego znaczenia, można sobie układać dowolnie, tak jak nam materiał pozwala. I teraz oczywiście mam to już odrysowane, mam zaznaczone linię szwu i linię cięcia, ale nie mam jeszcze zrobionych obrysów nitką.
I właśnie kilka słów a propos robienia obrysów nitką, kiedy pracujemy z mydełkiem krawieckim. Tak jak powiedziałam, mydełko ma tendencję do wykruszania się. Jakby tak 4 razy potrzeć porządnie palcem, to nam w ogóle zniknie, a jak ja przejadę po tym generatorem pary, to zniknie mi w ogóle. Za pierwszym albo za drugim razem nawet ślad mi po tym mydełku nie zostanie. Dlatego jeżeli mam ciemny materiał i rysuję na nim mydełkiem krawieckim, to zawsze robię obrysy nitką wzdłuż linii szwów, żeby później się nie zastanawiać, gdzie ja tą linię miałam. Ale uwaga! Wcześniej jak robiłam fragmenty, które były cięte z podszewki i rysowałam ołówkiem, to później robiąc obrys wbijałam się tak naprawdę dokładnie w linię, którą wyznaczał ołówek. Czyli tam, gdzie miałam ołówek, tam pojawiały mi się obrysy robione niteczką. Przy pracy mydełkiem troszeczkę inaczej do tego podchodzimy, ponieważ linia rysowana takim mydełkiem ma swoją grubość. Szczególnie jeżeli trafi nam się fragment mydełka, który jest troszeczkę grubszy, mniej zaostrzony. Dlatego tutaj robiąc obrysy, ja będę bardzo pilnowała, żeby wbijać się tak jakby po wewnętrznej stronie, bo ja wiem, że mój papierowy wykrój kończył się dokładnie tu. Później rysowałam mydełkiem i nieważne, czy narysowałam sobie linię na milimetr, na 2 albo na 3, ważne jest, że papierowy wykrój kończył mi się w tym miejscu. Czyli ja robiąc obrysy będę zawsze wbijać się po wewnętrznej linii wyznaczonej przez mydełko. Czyli ja sobie teraz poszaleję tutaj z robieniem obrysów niteczką, dokładnie na tej samej zasadzie jak przy podszewce, czyli dosyć gęsty ścieg przy kółeczkach, troszeczkę dłuższe przy prostych kawałkach. Pamiętam o tym, żeby wbijać się dokładnie w rogu, żeby później te rogi były ładnie zaznaczone. Czyli wbijam się pierwszy raz dokładnie w rogu i ostatni raz wyłażę z materiału dokładnie w rogu. I przy tego typu kształtach każdy bok to osobno cięta nitka. I oczywiście od razu te części skroję.